Ruszyły prace modernizacyjne przy ulicy Słowackiego w Raciborzu. Inwestycja obejmuje remont chodnika, który zostanie odpowiednio przystosowany dla pieszych oraz rowerzystów, co zapewni bezpieczeństwo użytkownikom. Nowy chodnik i ścieżka rowerowa powstaje w ramach realizacji zadania związanego z bezpieczeństwem w ruchu drogowym osób nieporuszających się samochodami.
Rozpoczęły się właśnie prace na ulicy Słowackiego związane z przebudową istniejącego chodnika, wy-, wybudowaniem ciągu pieszo-rowerowego, które to jest pierwszym etapem z szeroko zakrojonego zadania pod tytułem Poprawa bezpieczeństwa niechronionych uczestników ruchu.
Inwestycja przeprowadzana jest dwutorowo. Pierwsze, obecnie realizowane zadanie prowadzone jest na odcinku od ulicy Ogrodowej do ulicy Ocickiej. Zakres prac obejmuje między innymi rozbiórkę dotychczasowych elementów dróg i ulic, roboty ziemne, regulację studzienek kanalizacyjnych, gazowych, wodociągowych i telefonicznych, wykonanie warstwy podbudowy, zamontowanie krawężników oraz położenie nawierzchni chodników.
Jeżeli chodzi o to zadanie, to miasto pozyskało na nie prawie siedem milionów złotych dofinansowania zewnętrznego z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Równolegle do tych prac trwają prace nad budową ciągu pieszo-rowerowego od ulicy Katowickiej, biegnąc wzdłuż ulicy Słowackiego przez Ogrodową, Michejdy aż do ulicy Mariańskiej. W, w sumie powstanie tysiąc sześćset metrów nowych ścieżek rowerowych.
Dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg stanowi osiemdziesiąt procent wartości zadania. Dzięki przeprowadzonym remontom komfort oraz bezpieczeństwo pieszych i rowerzystów przy ulicy Słowackiego zostaną znacząco poprawione.